Cześć, dziś niedziela, 14 kwietnia. Wyjątkowo dzisiaj jesteśmy na budowie. Z tego względu, że poniedziałek mamy już zawalony, a jeden z naszych wykonawców zapomniał zgłosić chęci tego, że będzie tyczenie u niego. No i niestety musieliśmy dzisiaj przyjechać. Mały strop, bo tylko tak jak widać tutaj w tym zakresie, co jest wczoraj zalany, czyli w sobotę, a o 7 rano wchodzą od razu zbrojarze ze ścianami, będą jechać do góry. Jestem sam na budowie, więc postanowiłem Wam nagrać, jak to tyczymy na dużych budowach. Najpierw nawiązanie. Osnowę mamy zlokalizowaną na budynkach sąsiednich poza terenem budowy. Te trzy budynki podlegają tyczeniu, badaniu osiadania, więc na nich osnowy nie możemy mieć zlokalizowanej. Wykop był na dwie kondygnacje w dół, chyba około 10 metrów. Tam zresztą jeszcze widać, bo tam jest płyta fundamentowa zalana, jeszcze podpory gruntowe, zabezpieczenie palisady. Nawiążę się i będę Wam mógł opowiadać dalej, ale teraz przy nawiązaniu wolałbym się skupić. Tak jak mówiłem, nieduży strop, więc szaleństwa nie ma. Z tego względu, że mamy serwomotory, możemy sobie pozwolić na to, że jestem tu sam. Mam nadzieję tylko, że się nagrywa, bo na razie nie chcę sprawdzać. Może wam pokażę małe coś, jak wygląda, sorry, Jak wygląda celowanie. Nie wiem, czy będzie widać. Tam jest na końcu tarczka i ona jest wycelowana w tym momencie. Zobaczcie, 2,2 mm nam wyszło nawiązanie. I możemy tyczyć. Tyczymy na małe lusterko mini realizacyjne. Tu już widać kolejny strop przygotowany. Zaszalowane głowice nad słupami okrągłymi. Dobra, możemy tyczyć. Tylko gdzieś młotek gdzieś spadł. Tylko gdzie ja młotek zostawiłem? Kurczę, mam nadzieję, że nie zostawiłem go w tym.